Po otrzymaniu informacji o znalezieniu prawdopodobnie niewybuchu, na miejsce natychmiast wysłano chorzowskich policjantów.
Około godziny dziewiątej dyżurny Komendy Miejskiej Policji w Chorzowie otrzymał informację, że w rejonie ulicy Leśnej przechodzień ujawnił prawdopodobnie niewybuch.
Gdy stróże prawa dotarli do wskazanego miejsca, potwierdzili zgłoszenie. W rejonie ulicy Leśnej odnaleziono niewybuch o długości blisko dwudziestu pięciu centymetrów.
Na miejsce niezwłocznie zostali skierowani policjanci z chorzowskiej komendy, którzy potwierdzili, że w zaroślach został ujawniony niewybuch z czasów drugiej wojny światowej.
Teren znaleziska został zabezpieczony i powiadomiono wojskowy patrol saperski.
Miejsce zostało zabezpieczone do czasu przyjazdu patrolu z jednostki wojskowej z Gliwic.
W pobliżu znaleziska nie było zabudowań mieszkalnych, dlatego nie była konieczna ewakuacja. Pocisk został zabrany przez saperów szóstego Batalionu Powietrzno-Desantowego w Gliwicach. Policjanci apelują o ostrożność. Niewybuchy to niebezpieczna broń, która nawet po wielu latach spędzonych głęboko w ziemi nadal stanowi poważne zagrożenie dla bezpieczeństwa ludzi. Warto pamiętać, że takiego znaleziska nie wolno pod żadnym pozorem przenosić ani dotykać.